Ojciec Pio, święty naszych czasów. Ojciec Pio z Pietrelciny, znany również jako Święta Pio, to jedna z najbardziej fascynujących postaci katolickich dwudziestego wieku. Jego życie, pełne cierpienia, głębokiej duchowości i nadprzyrodzonych znaków, do dziś inspiruje miliony wiernych na całym świecie. Kim był naprawdę ten niezwykły kapucyn z południowych Włoch? Życiorys i droga zakonna. Francesco Forgione urodził się dwudziestego piątego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku w Pietrelcinie, niewielkiej miejscowości w regionie Kampania. Już jako dziecko doświadczał intensywnych przeżyć duchowych, a jego wrażliwość religijna budziła podziw wśród bliskich. W wieku piętnastu lat wstąpił do zakonu kapucynów, przyjmując imię Pio na cześć świętego Piusa piątego. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku został wyświęcony na kapłana, jednak ze względu na słabe zdrowie przez kilka lat prowadził życie raczej odosobnione. Przełomowym momentem okazał się rok tysiąc dziewięćset osiemnasty, kiedy to w klasztorze w San Giovanni Rotondo otrzymał stygmaty rany odpowiadające miejscom męki Chrystusa. Zjawisko to wzbudziło zarówno zachwyt, jak i kontrowersje. Stygmaty, cuda i kontrowersje. Ojciec Pio przez pięćdziesiąt lat nosił widoczne stygmaty. Cierpiał fizycznie i duchowo, a jednocześnie jego obecność przyciągała tłumy wiernych poszukujących uzdrowienia, nawrócenia i duchowego ukojenia. Z jego posługi spowiedniczej korzystały setki tysięcy ludzi, znany był z daru czytania w sumieniach i sercach penitentów. Zjawiska towarzyszące jego osobie bilokacja, uzdrowienia, prorocze słowa były przedmiotem licznych badań i nieufności. Watykan na pewien czas ograniczył jego działalność publiczną, jednak z biegiem lat Kościół uznał jego doświadczenia za autentyczne. Jego postawa pełna pokory, posłuszeństwa i ofiarności przeważyła nad wątpliwościami. Duchowość Ojca Pio. Duchowość Ojca Pio koncentrowała się wokół cierpienia, Eucharystii i modlitwy. Uważał, że cierpienie ofiarowane Bogu ma wartość zbawczą i może przyczyniać się do nawrócenia dusz. Msza święta odprawiana przez niego trwała często kilka godzin, była dla niego wejściem w misterium męki pańskiej. Szczególne miejsce w jego posłudze zajmował różaniec. Zachęcał wiernych do codziennego odmawiania tej modlitwy, mówiąc: odmawiajcie różaniec, to broń przeciwko złu naszych czasów. Dziedzictwo i kanonizacja.
Ojciec Pio zmarł dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku w opinii świętości. Jego pogrzeb zgromadził tłumy wiernych, a miejsce jego spoczynku w San Giovanni Rotondo stało się celem licznych pielgrzymek. W dwa tysiące drugim roku papież Jan Paweł drugi, który sam korzystał z duchowej pomocy ojca Pio, ogłosił go świętym. W homilii kanonizacyjnej podkreślił jego pokorę, oddanie Bogu oraz miłość do ludzi cierpiących i zagubionych. Ojciec Pio dzisiaj. Święty Pio pozostaje aktualny także dziś, w czasach niepewności, chaosu moralnego i duchowego zagubienia. Jego życie pokazuje, że świętość nie jest czymś odległym, lecz możliwym do osiągnięcia przez wierność codziennemu powołaniu, przez modlitwę, cierpliwość i miłość. Współczesny świat potrzebuje świadków, nie tylko nauczycieli. Ojciec Pio był jednym z nich. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.